Jak wyczekiwałyśmy ponad 2 miesiące na tatę, codziennie chodząc do kościoła i modląc się, zwiększyły się łapanki, zwiększyły się aresztowania i rozstrzeliwania. Wyrzucali ich z tego samochodu dosłownie jak worki z ziemniakami. Ja po 6 latach nauki szkoły średniej, a ktoś za pół roku dostaje świadectwo maturalne, żeby dostać się na architekturę. Położna pokazuje lekarzowi tak, pamiętam te dwa palce tak rozłożone.